Cześć, chciałbym dzisiaj pokazać Wam, jak się odkamienia ekspres do kawy delonghi Magnifica S. Te informacje oczywiście możecie sobie przeczytać w instrukcji obsługi, ale jak ktoś nie lubi czytać instrukcji, to może sobie zobaczyć, jak to się robi w tym właśnie filmiku. Najpierw włączamy normalnie ekspres, żeby standardowo zrobił płukanie. Opróżniamy pojemnik z fusów. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale tak jest napisane w instrukcji, więc tego się trzymam. Wyciągamy pojemnik i wyjmujemy filtr do wody. No i teraz zalewamy wodę do pojemnika do wysokości pierwszej kreski. Teraz wlewamy sto mililitrów odpowiedniego odkamieniacza. Tak to wygląda. Tu jest podziałka, więc wystarcza takie opakowanie na pięć razy. Jak mi się skończy odkamieniacz, to czasami po prostu zamiast tego wlewam ocet i też operacja się udaje. Właściwie powinno wlać się najpierw odkamieniacz, a potem wodę, no ale to chyba nie problem, jak się zrobi odwrotnie. Przygotowujemy sobie najlepiej dwa pojemniki na wodę, w związku z tym, że woda będzie leciała na zmianę z dwóch miejsc i trudno zapamiętać kolejność. Następnie wciskamy około pięć sekund diodę, która sygnalizowała nam konieczność odkamieniania. Teraz zaczęło mrugać światełko od pary. Przekręcamy tą wajchę z lewej strony, tak jakbyśmy chcieli robić parę. No i zaczyna się płukanie. W tej chwili skończyła się właśnie woda w pojemniku, co mamy zasygnalizowane. Opróżniamy pojemnik z wody. Nalewamy świeżej wody do pojemnika na wodę, tym razem do drugiej kreski. I teraz zaczyna się płukanie.
I powtarzamy ten sam manewr jeszcze raz. Nalewamy wody i następne, tym razem ostatnie płukanie. Wajcha z powrotem wyłączona. Znów nalewamy wody i wkładamy filtr. No i znów pomyliłem trochę kolejność. No bo lepiej najpierw włożyć filtr, a potem nalać wody. No ale to szczegół. Teraz już przestała palić dioda. I to już jest wszystko. Dziękuję za uwagę.